Porozmawiamy dzisiaj o poważnym problemie całej branży ubezpieczeniowej, ale w szczególności agentów ubezpieczeniowych, którzy również w dobie pracy zdalnej zmagają się z czym, panie Ryszardzie?
Z czasem. Zasadniczym i narastającym problemem agentów jest brak czasu, co przekłada się na spadek jakości obsługi klienta. Z naszych obserwacji już prawie ćwierćwiecznych, a zwłaszcza w ostatnich latach, kiedy agenci zostali obarczeni nowymi obowiązkami związanymi z ustawą o ochronie danych osobowych i z dyrektywą unijną IDD, jest to naprawdę palący problem. Agent, który współpracuje z wieloma towarzystwami w celu przygotowania oferty klientowi, musi wprowadzać znaczną ilość danych w portalach towarzystw, co niestety przekłada się na właśnie brak czasu. Z relacji naszych agentów wiemy, że osoby, które nie używają zintegrowanych systemów, nawet w przypadku wznowienia potrafią spędzić 40 minut nad przygotowaniem oferty dla klienta.
No więc, drodzy Państwo, nie można już odkładać wdrożenia systemu informatycznego, nie macie na to czasu, życie jest za krótkie. Co jeszcze może zrobić dla agenta dobry system informatyczny?
Dobry system, dedykowany system dla agencji czy agenta ubezpieczeniowego, poza integracją serwisów kalkulacyjnych i serwisów polisowania wielu towarzystw, już na dzień dzisiejszy kilkunastu, powinien kompleksowo obsługiwać cały proces sprzedaży. Między innymi powinien zawierać dedykowane rozwiązania związane właśnie z obsługą zgód i analiz potrzeb klienta. Użytkownicy posiadający takie systemy potrafią skrócić czas przygotowania oferty nawet do 3-4 minut. W naszym systemie agent posiada swobodę przygotowania oferty, wybierania składników poszczególnych produktów. Dzięki temu potrafi szybciej przygotować ofertę dla klienta, jednocześnie ta oferta jest bardziej dopasowana do potrzeb tego klienta. Agencje, które wdrożyły nasz system, już doświadczyły tego poczucia przewagi technologicznej nad innymi agencjami, które nie mają takich rozwiązań wdrożonych. Mogę wspomnieć, że w ramach 500 licencji, które mamy wydane, agenci naszych klientów wykonują ponad 1 milion unikalnych kalkulacji co miesiąc, co oczywiście przekłada się na sprzedaż.
Moi drodzy, życzę Wam miliona kalkulacji, miliona transakcji i nie wsłuchiwania w kółko ciągle tych samych danych do 15 systemów towarzystw ubezpieczeniowych. I tym optymistycznym akcentem kończymy. A jeżeli chcecie wiedzieć więcej, zapraszamy do przeczytania artykułu w Gazecie Ubezpieczeniowej. Dziękuję Państwu.
Dziękuję bardzo.